Siema, z tej strony xG3nessisek i chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego w te święta. Dokładnie, dwudziesty czwarty grudzień i są święta. No więc co no, życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, żebyście się nie poddawali w życiu, żebyście mieli w dupie ten cały hejt, który macie czasami. Więc co no, film będzie tak około za tydzień, więc no, jak widzicie, też będzie odcinek może niedługo z Fortnite'a, no więc co no, życzę wszystkiego najlepszego. No i co? Nara!